Kochani, mamy pierwszego gościa na antenie. Kogo witam, kogo goszczę?
Witam, cześć. Dorian z Warszawy z tej strony.
Siemanko Dorian, bardzo egzotyczne imię.
Cześć.
Cześć, dzięki, dzięki.
Do kogo masz pytanie, byku?
Pawłowski, do ciebie. I tak jesteś najbardziej wkurwioną osobą chyba tutaj. I mógłbyś trochę schudnąć, chociaż nawet dla samego wizerunku, prawda?
Dziękuję! Bardzo mi miło, bardzo mi miło.
Zgodzisz się Pawłowski?
Jakie jest twoje pytanie? Przepraszam, nie usłyszałem.
Znaczy, no, wiesz, ogólnie jesteś najbardziej wkurwioną osobą, według mnie przynajmniej, ogólnie z całego grona i chociaż mógłbyś schudnąć trochę dla samego wizerunku, prawda?
Wow, dziękuję. Wiesz co, byku, to jest tak z tym chudnięciem, że ja kocham siebie takiego, jakim jestem. Uważam, wyznaję zasadę, że kochanego ciałka nigdy za wiele. I różnica jest taka, że widzisz, ja zawsze będę miał ten wybór, że ja później w życiu zawsze mogę schudnąć, a ty już nigdy nie zmądrzejesz i to jest problem. Więc dziękuję ci serdecznie, Dorian, za to, że z nami jesteś. Oglądaj dalej. Zapraszam cię, żebyś kupił pay-per-view i oglądał nasze gwiazdy w klatce. Trzymaj się, byku.
Tak, zapraszamy, Dorian, dzięki za telefon. Ale zaorałeś.
Natomiast mamy pierwszy telefon. Halo, halo, kto do nas dzwoni? Jak masz na imię? Skąd jesteś?
Siema, z tej strony Kamil.
Cześć, Kamilu.
Słucham?
Cześć, Kamilu.
Cześć, Wardęga. Chciałbym zadać Darkowi parę pytań matematycznych.
Wiedziałem, że to kurwa będzie.
Dobrze.
Dobra, Darek. Na pierwszy ogień idzie tak. Ile to jest 2 plus 2?
Dobra, nie róbmy se jaj, kurwa. Nie róbmy se jaj.
4.
Nie róbmy se jaj.
6 razy 6 plus 2.
38.
Dobra.
A nie podpowiadaj.
2 plus 2 razy 2, Darek, ostatnie.
Dobra, spadaj, gościu.
6.
Spadaj, spadaj.
Czemu nie odpowiedziałeś na te pytania?
No bo to są za proste pytania, proste.
To prosimy o jakieś trudniejsze w takim razie.
Cześć, Mikołaj z Pruszkowa z tej strony.
Witamy. Do kogo masz pytanie?
Cześć, Wardęga. Witam również mojego ulubionego artystę. Przyznam, że jestem fanem twojej twórczości od bardzo dawna i mocno się utożsamiam z przekazem. Podobają mi się emocje włożone w to, także z mojej strony ogromny props za to, co robi.
Chodzi o Dara i o jego diss, tak?
No, a ciebie, Filipek, też witam, no.
<laughs> Okej.
Miałbym parę pytanek.
Jasne.
Pierwsze by było do Darka.
No.
Daro, co uważasz o spadku wartości pieniądza względem produktów w naszym kraju? I jak uważasz, jakie kroki trzeba by było podjąć, aby zatrzymać ten proces?
Nie znam się na polityce, ani na gospodarce. Przykro mi bardzo.
No to w takim razie pytanie do Filipka. Powiem szczerze, że jeśli chodzi o twoją bitewną karierę na freestylu, to nie jestem fanem. Natomiast jeśli chodzi o muzykę, to przyznam, że również fanem nie jestem, ale sprawdzałem parę tracków z twojej płyty i muszę przyznać, że w chuj mi siadły refreny, ale paradoksalnie żaden nie był twój. Czy nie uważasz, że na plus by wyszło, gdyby podrążyć bardziej taki schemat i w przyszłości wydać płytę, na której cię nie ma?
<laughs> Dobre, dobre, dobre. Jest to ciekawy sposób i myślę, że można z tym coś zrobić, mordeczko. Generalnie przemyślę, jakby zaskoczyłeś mnie tym, ale jest to trafione w punkt, więc, ale chociaż refreny ci siadły, więc tyle fajnie.
Halo, halo, z kim rozmawiamy?
Dajcie taśmę.
Halo, halo, słychać mnie dobrze?
Bardzo dobrze. Cześć, jak się nazywasz i skąd jesteś?
Zakleję.
Jestem Patryk z Białej Podlaskiej. Ja chciałbym, po pierwsze bardzo współczuję panu Mateuszowi tutaj, że musi prowadzić ten program, bo chaos jest naprawdę ogromny.
Cześć, Patryk.
A ja już nie prowadzę, tak?
Może zacznę. Ty trochę mniej,
Sam Mateusz
Dobrze.
jakby Peszko widzę, że ty czekasz, aż wódkę wystawią, ale stołu nie ma.
prowadzi, tak?
Dobrze.
Ja może
Zamieniamy się w
My już dziabaliśmy, człowiek.
zacznę od cesarza Marcina Najmana, który ostatni roast w jego kierunku skwitował słowami: z pałami nie rozmawiam. W sumie mnie to nie dziwi. Marcinowi ta trauma rozpoczęła się w okolicach lat 2001-2007, gdy z kolegami ściągał haracze w Częstochowie, a następnie groził byłemu partnerowi swojej ówczesnej dziewczyny. Od wtedy Marcin z pałami faktycznie nie rozmawia, gdyż każda jego rozmowa z
Tak, Marcin komuś groził.
Przestań.
funkcjonariuszami ostatecznie kończyła się wyrokiem, czasami grzywny, a czasami w zawieszeniu. Natomiast jak wiemy, jedyne co Marcin powinien mieć zawieszone to karierę Freak Fightera. Marcin próbował też w swoim ogrodzie zawiesić karmnik dla słowika, znaczy dla słowików. Nie udało mu się to, ale w ogrodzie tam znalazł krasnala ogrodowego, który siedzi obok niego po prawej stronie, Super Mario. Widzę, że kreseczka siedzi bam. Nie mówię o kresce we fryzurze, tak Mario, mówię o kreskach, którymi ładujesz nohal. Był taki film jak Projekt X i nawet Krasnal w tym filmie nie miał w sobie tyle dragów, co ty. Rozumiem, że swoją karierę opierasz na byciu śmiesznym.
Słuchaj, możesz zrobić badania w pewnym... Zamknij się, daj mu mówić.
Rozumiem, Mario, że swoją karierę opierasz na byciu śmiesznym, ale nagranie kawałka z Norbim to myślę, że już jest przekroczenie granicy. Powinieneś rozumieć, że bycie śmiesznym to coś innego niż bycie pośmiewiskiem. W promo kawałka słychać wersy: dla ciebie będę jak Bruce Lee, dla ciebie zjem nawet musli. Rozumiem, że zjedzenie musli jest dla ciebie ogromnym wysiłkiem, bo kokaina bardzo obniża apetyt. Nie przeszkadza ci to jednak w opierdalaniu grzybków. Tak, chodzi o darkroomy z Glory Hole, do których chodzisz w weekendy. Uderzasz głową w ścianę, wyskakuje grzybek do Dlatego nazywasz się Super Mario. Co do apetytu.
Bardzo śmieszne z tą kokainą było.
Dziękuję. No właśnie, co do apetytu.
Bardzo śmieszne.
Apetyt na sławę ostatnio ma trzeci z braci Pudzianowskich. Nazwisko w Polsce szanowane, kojarzone z sukcesem. Wręcz powiedziałbym, że Pudzianowski to synonim sukcesu w naszym kraju. Mariusz, najsilniejszy człowiek świata. Krystian, sukcesy w muzyce, których nie można zaprzeczyć, nawet jak nie lubi się disco polo. No i jest też Dominik. Sukces rodziny Pudzianowskich w tym wypadku polega na tym, że trzymali go w piwnicy dwukrotnie dłużej niż Józef Fritzl córkę, po czym ponieśli takie same konsekwencje jak Hajto po przejechaniu baby na pasach, czyli żadne.
Trochę zastanawia, dlaczego o najstarszym z braci już słyszeliśmy najpóźniej. Zrobili cię na próbę i wypuścili na świat dopiero Mariusza, który wyszedł jak trzeba? Pozostaje mieć tylko nadzieję, że w swoim stylu nie poszłeś w ślady średniego z braci i nie dostaniesz nokautu w głupi sposób. Tak w ogóle, bomba, pięknie się ubrałeś. Rozumiem, że zamienili ci odsiadkę na godziny prac społecznych. Ogólnie świetne zestawienie dzisiaj. Analfabeta, krasnal i ćwierćmózg kontra kleptoman, bo bomba ewidentnie skłonności kleptomańskie posiada. Widzi czapkę, musi ukraść. Widzi cesarską koronę, musi zajebać. Na szczęście czasami ktoś się bomby rewanżuje. Ferrari zajebał bombie Zusję, a przeciwnicy dwa solidne nokauty. W kleptomanii wziął też wyrok w twojej sprawie, Pawełku. Zobaczyłeś 80 tysięcy złotych, postanowiłeś podjebać i zrobiłeś to tak podświadomie, że nawet tego nie pamiętasz. Podważasz wyrok prokuratury tym, że wspierasz domy dziecka, organizujesz zbiórki charytatywne. Jakby fajnie, niestety dzieci dalej chodzą głodne, bo kradzione nie tuczy. Szanuję wspieranie domów dziecka, ale może najpierw byś zaczął regularnie wspierać swoje własne alimentami. I jeszcze chciałbym zdradzić Dominikowi pewien sekret, jeżeli chodzi o walkę z bombą. W ostatnich miesiącach jedyne treningi bomby w celi polegały na tym, żeby nie oddawać pleców, więc raczej ciężko będzie o duszenie zza pleców w oktagonie. Kończąc, ciężko nie zwrócić uwagi, że Najman się odpala przez bombę.
No mamy trenera po drugiej stronie telefonu.
Ciężko nie zwrócić uwagi, że Najman się odpala przez bombę, bo źle mu się kojarzy. W końcu cała kariera Najmana to jeden wielki niewypał. Na szczęście Marcin dostał main event, więc jest gwiazdą. Początek sierpnia to czas, kiedy najlepiej widać spadające gwiazdy, tak zwane Perseidy. Życzę sobie i wam wszystkim, żeby w przypadku Marcina się to sprawdziło i oby był jedną z gwiazd, która już na zawsze spadnie z nieboskłonu polskich freak fightów.
Na chwilę przerwiemy i jak nie będzie to pytanie o to, to zaraz dokończymy temat, bo jeszcze tu ludzie piszą, żebym zapytał cię o jedną rzecz. Halo, halo, kogo mamy na linii?
Witam.
Cześć.
Eryk z tej strony.
Kto?
Eryk.
Eryk.
Eryk, skąd?
No ja niedaleko tam, tutaj może nie będę zdradzał miejscowości, bo też nie chcę, żeby to jakoś tam gdzieś u nas wyszło, że ktoś zepi.
No to powiedz z Choroszczy i będzie git.
Dobra, Eryk, no to do kogo masz pytanko?
No, do pana Bagiety.
Słucham.
Siemano.
Siemano Bagieta.
No witam.
Może mnie kojarzysz, może nie, ale robiłeś dach moich teściów.
No.
Ze swoją firmą.
No.
Że no napierdoleni z robotę, wzięliście bułę, temat nieskończony.
Dobra, okej. A co tam było dokładnie robione? Bo ja robiłem w tym miesiącu dwa dachy i nie jestem pewny, o który dach chodzi.
Słuchaj, to już nie jest kurwa od miesiąca, bo od miesiąca to ja się próbuję odzyskać pieniądze kurwa za pierdoloną.
No dobra, ale ja zadałem ci kurwa pytanie. Co robiłem na tym dachu?
Zjebałeś robotę najeba, kurwa, i zamknij
Najebany byłeś, nie słyszałeś?
Wymieniałem ci dachówkę, powiedz mi, wymieniałem ci dachówkę, śrubki, coś.
sobie. Zakładaliście blachę i kalenica jest tak pierdolona, a o podbitce to nawet nie mówię, bo to jest śmieszne, kurwa.
Co kładliśmy? Ja go nie rozumiem.
Ty się nie powinieneś nazywać dekarzem.
Ale ja nie wiem i nie zrozumiałem, co ja tam robię.
No mówi, że dachówkę zajebałeś.
A, dachówkę zajebałem. I tu jesteś w błędzie, panie kolego, bo oszukujesz nas tutaj wszystkich. Jasia tam możesz, bo to jest kurwa. Ale generalnie ci powiem tak, ja nie jestem od dachów, nie kładę dachów, nie kładę dachówki.
Bo ty jesteś porządny człowiek, chłop.
No właśnie dlatego zjebałeś robotę.
No nie, jak ja tego nie robię, to nie zjebałem.
A przed chwilą powiedziałeś, że kładłeś dwa dachy w tym miesiącu.
Ale słuchaj, skończę.
No i widzisz, kurwa, sam siebie zaprzeczasz, ty chuju jebany.
Ja teraz na dachach robiłem, wyciągałem śrubki, gwoździe, wyciągałem śrubki i malowałem blachę z ocynku.
Chyba cię zaraz opluję, kurwa. No właśnie.
No właśnie, to ty się mylisz w zeznaniach, kuźwa.
Jak cię najebanego ściągałem, kurwa, z poddasza, żebyś se młotkiem nie wjebał gwoździa, kurwa, w palec,
To...
To tak?
wyjebałem was z budowy,
Taką reklamę ci robi?
Nie, to jest kurde jakiś troll.
dzięcioły jebane,
Tyle ci powiem. Ja dachówki kurwa nie kładę, bo ja jestem...
<laughs> Ale może się najebałeś i chciałeś kłaść.
blachę!
Nie, ale ja mam zasadę jedną. W czasie pracy się kurwa nie pije oprócz wody.
No ale przecież mówisz, że najebany byłeś.
Tak mówiłeś, że kurwa, piwka to w robocie jest normalny, chłopie.
No jak troll jest kurwa.
Jak?
Jeszcze ci browary, kurwa, przywoziłem wam, jak siedzieliście, kurwa, u nas na poddaszu. Gadaliśmy, kurwa, że będę wykańczał regipsy tu wpierdalał. A ty jeszcze mi, że jak trzy piwka, to tak w robocie spoko.
No, jeszcze powiedz, że głową rozpierdalałem ci kurwa płytę kurwa.
Dobra, Eryk, ale to co ty chcesz? Zwrot pieniędzy za tą dachówkę, czy jak?
Nie, ja chcę, żeby przyszedł normalnie, jak człowiek nie grali w chuja, tylko żeby przyszedł elegancko to poprawił i nie ma tematu.
A powiedz mi ostatnie pytanie.
Nie no, serio chyba dzwoni.
Dobra, ale ostatnie pytanie.
Serio chyba chłopy.
Ile osób pracowało na tej budowie?
Ile trzeźwych?
Było was trzech.
Ile?
Trzech.
Trzech. Panie Jełopie, kochany, ja pracuję kurwa sam. I kurwa, nie rób kurwa cementu, bo jak zajebię w tą słuchawkę, to ci się kurwa kisiel z komunii przypomni.
Ty sam, chłopie, młotka nie potrafisz, kurwa, do ręki wziąć.
I kurwa.
Chuj, zjebałeś robotę!
Robotę, robota to głupota!
Leje mi się, kurwa!
Kurwa picie to jest życie! Elo,
Eryk, jesteś trolem, czy serio ci zjebał dachówkę?
Ocieplasz?
No przecież zjebał dachówkę, leje się, kurwa.
Ale, <laughs> dobra, ale
No.
Ten kurwa mówi, to zrób coś ty.
dlaczego? No daję ci kurwa fakty.
No dobra, ale to jak się odezwie na Instagramie, skonsultujesz to? Jak
Skonsultuję.
Ja do niego zadzwonię, że to ja tam mam,
zjebałeś, to oddasz mu pieniądze?
Skonsultuję.
tylko niech kurwa odbiera.
Dobra, Eryk, to odezwij się do Bagiety na Instagramie o tą dachówkę.
Dobra, nagram jeszcze materiał, kurwa.
Dziękujemy ci za telefon, chyba że masz jeszcze do kogoś pytanie.
Tak, do Jasia Kapeli.
Słuchamy.
To ogólnie Jasiu, chuj, byś dostał w
Dobra, to
Ale
pierdol.
dziękujemy ci, Eryk, trzymaj się.
twój?
A jeszcze takie dodatkowe pytanie do Szczeliny.
Pięknie.
Ile strzałów padło z tego zacnego karabinu?
To znaczy w jakim sensie? Ile strzałów padło z zacnego karabinu? Bo nie rozumiem.
No bo masz taki fajny karabin na głowie.
No.
I on jest umiejscowiony w taki sposób. I właśnie chciałem zapytać, ile takich strzałów już tam poleciało.
Ale o co ci chodzi? Czy się rozjebałem na psach?
No, tak pytam, no ale żeś to określił, nie o to mi nawet chodziło, no kolego.
To musisz popatrzeć w lustro i zadać sobie to pytanie.
O, mocny jesteś, mocny
Za grubo, widzę, że to są grube tematy.
No tak samo jak i ty, no kurwa, jesteś za telefonem, nawet się nie umiesz przedstawić i takie kocopoły.
jesteś. No ja tylko zadałem pytanie, to nawet nie chodziło o to, nawet nie chodziło o to. Się nie umiem przedstawić?
No tak.
To chyba ty się nie umiesz przedstawić w internecie, kim ty jesteś.
No to powiedz, jak się nazywasz.
No dobra, no Michał z Poznania, nie słyszałeś?
No. No z Poznania, no ale jak masz to nazwisko, kurwa, byku?
No nazwisko, kurwa, nazwisko.
No patrz, jak każdy, kurwa, kozak.
To sobie wyciągnij numer i do mnie zadzwoń później, no.
Oj Boże, dobra, kurwa, ziomuś, rozłącz się i pierdolnij se baranka w ścianę.
No, ta, ciąg, kichę, no. Nie, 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 to ty się rozłącz tam.
No, ja się nie muszę rozłączać, ty tu przychodzisz.
<laughs> Kurwa.
No dokładnie.